Zemsta, przebaczenie, pojednanie. Trzy rzeczy, każda różna, ale wszystkie łączą się jedną, jednym wydarzeniem, krzywdą, złem cierpieniem, które ktoś nam wyrządził. I później są takie trzy opcje. Co można zrobić? Nie? Zemścić się, przebaczyć i pojednać. Przebaczenie i pojednanie często ludziom się myli, ale zaraz do tego dojdziemy. Pierwsze, czy zemsta wchodzi w nasz wachlarz rozwiązań jako uczniów Chrystusa? Tak się składa, że dzisiaj słyszymy przed Ewangelią taki śpiew, że Jezus mówi: daję wam przykazanie nowe, abyście się wzajemnie miłowali, tak jak ja was umiłowałem. Jezus się nie mścił, więc my Jego naśladujemy, więc zemsta nie wchodzi w rachubę. W ogóle to nie jest nigdy opcja dla nas. Po pierwsze, skoro tobie wyrządził ktoś zło, to czemu chcesz zrobić mu to samo? Skoro ktoś dołożył zła na tym świecie, to ty swoim sprawisz, że będzie go mniej? Będzie go więcej. My mamy być tymi gośćmi w świecie, którzy przerywają spiralę zła i nienawiści. Oko za oko, ząb za ząb. To nie są nasze zasady. My mamy być tymi, którzy to przerwą, którzy będą jak kamizelka kuloodporna, która pochłania na całe siebie całą siłę uderzenia i rozprasza ją. I ona już nie idzie dalej. Więc nie gasimy pożaru benzyną, czyli nie mścimy się. Dlatego Bóg dzisiaj w pierwszym czytaniu mówi: tego, kto się mści, to spotka moja pomsta i ja sobie wszystko zapamiętam w jego życiu. Więc nie korzystamy z tej okazji. Oczywiście druga opcja, przebaczenie. Sam Piotr przychodzi, widocznie miał z tym problem, miał z kimś na pieńku i pyta Jezusa, czy ma komuś aż siedem razy wybaczyć, jeżeli on go tam rani i tak dalej. Jezus mówi, mm, no nie siedem, nie, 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 siedemdziesiąt siedem. Dla Żydów siedemdziesiąt siedem to jest taki symbol nieskończoności. My piszemy taką ósemkę leżącą w matematyce, że jakaś liczba dąży do nieskończoności, a Żydzi pisali siedemdziesiąt siedem liczbę i to jest ich nieskończoność. Czyli Jezus mówi, że zawsze musimy przebaczać. Czy da się zawsze wybaczyć? Da się. Czy jest to proste? Absolutnie nie. Im większa krzywda, i większa zdrada, i większe zranienie, jest to bardzo ciężko zrobić. Jeszcze tym bardziej, że ten, kto cię zranił, nie przychodzi i nie prosi o wybaczenie. To co wtedy?
Jezus wtedy też każe wybaczać. Nawet jeśli ktoś ci się śmieje w twarz, jak ludzie, którzy go ukrzyżowali, patrzyli na niego. On im wybaczał. Dlaczego? Dlaczego? Bo przebaczenie jest potrzebne człowiekowi, który został zraniony. Nie winowajcy. Przebaczenia potrzebujemy my, jeśli nas ktoś zrani. Nie robisz łaski temu, kto cię zranił, że mówisz, wybaczam ci. To ty potrzebujesz przebaczenia. Bo jeżeli ktoś komuś nie przebaczy, ktoś cię zranił i ty mu nie wybaczasz, blokujesz się na niego i budujesz od razu mur między tobą a nim. I to jest mur, od którego zaczyna się więzienie. I to ty w nim siedzisz. Nie ten, który cię zranił. Dlatego Jezus mówi, wybacz, nie trzymaj tego w sobie. Dowalił ci ktoś toksycznością i złem, wsadził ci to w twoje serce i cię boli i cię pali, to po co to jeszcze gotujesz? Trzymasz. Wypuść to z siebie. To cię zniszczy. Więc my potrzebujemy przebaczenia. I żeby nie siedzieć w tym więzieniu, bo nigdy nie pójdziesz do przodu. Czasami ludzie są poranieni przez kogoś i nie wybaczają mu i siedzą, ciągle o tym myślą, to ciągle wpływa na ich życie, na ich relacje z innymi ludźmi. Człowiek, który cię zranił, już sobie poszedł dalej w swoim życiu, jest szczęśliwy, zmienił się może nawet na lepsze, a może i na gorsze, nie wiem, on poszedł dalej. A ty siedzisz jeden rok, drugi, trzeci, czwarty, piętnaście lat i nie wybaczasz. To ty stoisz w miejscu, to ty się zatrzymałeś w tym cierpieniu. Musisz z tego wyjść. I jeśli myślisz, że to będzie dotyczyć tylko tej osoby, która cię zraniła, że ją ukażesz, że jej nie wybaczysz, twoje serce jest wtedy zaciśnięte w pięść, która wygraża. Ja ci nie popuszczę. Spróbuj do takiego serduszka włożyć cokolwiek dobrego. Bóg próbuje ci wsadzić swoją łaskę, swoją, swoje dobro. Nie da rady. I nie dlatego, że nie chce, tylko że ty się nie otworzysz. Jesteś jak szklanka, która jest odwrócona do góry dnem. Bóg może lać tą łaskę, możesz chodzić do komunii, do spowiedzi i tak dalej. Jeżeli nie wybaczysz, jeżeli nie wybaczasz, to nie idź do spowiedzi. Bo ta spowiedź nie będzie ważna. Ksiądz tam może, wiecie, pomachać, zapukać, bo nie wejdzie w twoje serce. Ale jeżeli ty komuś nie odpuściłeś i odpuść nam nasze winy, jaką my odpuszczamy naszym winowajcom, tak? To jest klauzula, o którą prosimy.
Dlatego Bóg mówi, zostaw to, ja ci naprawię serce, ja ci poskładam serce, ja wiem, że jesteś poraniony, ale odwróć się, otwórz się, ja to wypełnię. I w ten sposób przebaczenie pchnie ciebie w twoim życiu do przodu, wewnętrznie. Będziesz mógł zostawić to za sobą. Bo jak człowiek nie przebacza, to później za każdym razem, kiedy widzi tą osobę na przykład, to wraca do tego, nie? I to jest tak, masz żywą ranę, która już troszeczkę się tak zabliźniła, a ty zaczynasz znowu to drapać, nie? I wracasz do tego i nie wybaczasz. Zagoi się? Jeszcze się jaka gangrena duchowa wda. Więc trzeba wybaczać. Jeżeli nie umiesz tego zrobić, to powiedz, że chcesz tego. Musisz tego chcieć. I mówisz, Panie Boże, ja nie mogę patrzeć na tego człowieka, ale ja chcę mu wybaczyć, bo ja chcę mieć to już za sobą. Zostaw to w spowiedzi na przykład, albo na mszy świętej, ofiaruj tą całą sytuację, tą krzywdę, tą ranę i tego człowieka, który cię zranił. Zanurz w Bożym miłosierdziu, powiedz, Panie Boże, ja Tobie to oddaję, bo ja tego nie umiem zrobić. Ale Jezus jest specjalistą od przebaczania. On sobie z tym poradzi, nie? I, i zostaw, już nie wracaj do tego. Nie daj się podpuszczać takiej pokusie ciągłego wracania do tego, co było. Idź do przodu. I to jest przebaczenie, czyli przebaczenie jest potrzebne osobie zranionej. A co to jest trzecie pojednanie? Bo ludzie myślą tak, że jak wybaczam, to w ogóle wszystko wraca do normy i jest wszystko okej. Nie jest. Przebaczenie otwiera ciebie na drugiego człowieka i umożliwia pojednanie. Są ludzie razem, kumplują się przyjaciele, tak? Jeden drugiego zranił potężnie, mocno, zawiódł i się poróżnili. I mogą się pojednać. Jeżeli ten, który został zraniony, wybaczy, a ten, który zranił, przyjdzie i poprosi o przebaczenie. I wtedy mamy coś takiego jak pojednanie. Pojednanie to jest czasami proces długoletni, bo jak mąż zdradził żonę albo żona męża, nie? I dobra, powiedzmy, że przebacza zraniona połówka. To co? Już od razu jesteśmy super małżeństwem? Nie. Z- zaufanie padło, relacja padła, no i powodzenia, nie? Osoba, która zraniła, musi zadośćuczynieniem, swoją postawą, swoimi czynami przez najbliższe lata pewnie, zależy od kondycji tej drugiej osoby, odbudować to, co zniszczyła. I pojednanie to jest pewien proces. Ale Pan Jezus kazał nam przebaczać. Pojednać się to w idealnym świecie. Fajnie by było, nie? Ale nie zawsze się da. Jeżeli mamy dwie osoby, które pragną tego pojednania, to to będzie. Jeżeli pójdziecie do Jezusa, przebaczycie, da się wszystko poskładać, nawet zdrady. <clears throat> Ale jeżeli ktoś nie chce, To zostaw to. Czasami ktoś totalnie go to nie obchodzi, że cię poranił, nie będzie prosił o przebaczenie, więc absolutnie się z nim nie pojednasz. Ale to wtedy ty mu wybaczasz i idziesz dalej. Nie musisz się zmuszać do obecności tej osoby. Twoje drzwi swojego serca są uchylone. Możesz mu powiedzieć, ja ci przebaczam. Jeśli on to przyjmie, jeśli nie chce przyjąć, jego sprawa. Piłka jest po jego stronie. Bóg sobie jego zapyta, co zrobił z tym przebaczeniem. Ale ty jesteś wolny i idziesz do przodu. Dlatego to jest takie ważne. Nie? Czyli nie mścimy się, przebaczamy zawsze, a jak jest możliwe pojednanie, <clears throat> to to robimy. Tylko trwa to długo. Ale nie jest ono obowiązkowe, bo w niektórych sytuacjach się tego po prostu nie da zrobić. Koniec częściej dla wszystkich. Drodzy rodzice chrzestni i rodzice waszych dzieci. Prosicie o chrzest dla waszych dzieci i teraz fajnie, tylko że to jest jedna z najtrudniejszych lekcji chrześcijaństwa, które kiedyś będziecie musieli ich nauczyć, nie? Jak dorosną. Ale jak będą widzieć u was, jak wy sobie wybaczacie te małe rzeczy i te wielkie, to one już urosną w innym świecie. Nie? W świecie, gdzie przebaczenie jest normą, gdzie nie ma mszczenia, nie ma toksyczności. Bądźcie dla nich dobrym przykładem. Nie? Jak wam będzie ciężko, to przyjdźcie do Chrystusa. On jest specjalistą od tych wszystkich rzeczy trudnych. Przychodźcie <clears throat> z waszymi dziećmi. <clears throat> No i tyle. I wzrastajcie. Przekazujcie im świętość swoim przykładem. Amen.